Dla bohatera hordy każda ścieżka prowadzi na rozdroża. Siła i honor. To nas definiuje. Rise up, sons of the Horde! Blood and glory await us! Lok'tar ogar! For the Horde!
Tromka i Akamagash. Bracia i siostry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wasal i witam was razem i z osobna każdego bardzo uniżenie. Miałem wymyślić nowy Oppening, krótszy, który będzie ciekawszy i fajniejszy i łatwiej będzie wpadał w ucho. Cześć i czołem, witajcie, tu Wasal. Ale tak serio, witam was jeszcze raz bardzo serdecznie. Jeżeli się słyszymy, to musi oznaczać jedną z trzech rzeczy. Albo pora napierdalać na Blizzard, albo pojawił się BlizzCon lub jakiś wielki news, albo w końcu pojawiły się historie Warcrafta. Niestety żadne z tych. Albowiem możecie być pewni już nie tylko dwóch rzeczy w życiu. Pewnie je znacie, ale także i trzeciej, najnowszej. Jeżeli pojawi się kiedykolwiek jakiekolwiek rozszerzenie do Hearthstone'a, to wiedzcie, że ja to nagram i otworzę. Witajcie, cześć i czołem jeszcze raz, ale tak, serio, wybaczcie tamte trzy rzeczy, które wspomniałem, historie Warcrafta pojawią się. Nie będę się dzisiaj tłumaczył, bo się skupiamy na Hearthstone'ie, także no, będą. W każdym razie, witam was Forge in the Barrens, nie wiem jaki polski tytuł, ale tak, przechodzimy na język angielski i będzie język angielski razem z Wasalem. Albowiem pałka się przegła w tym najnowszym rozszerzeniu, ponieważ pojawiła się jedna bardzo fajna karta, w sensie, no podoba mi się ta karta, może nie jako karta, jako karta, ale no kto na niej jest, ale po prostu pałka się przegła, jeżeli chodzi o tłumaczenie, bowiem pojawił się Overlord Saurfang, który w naszym rodzinnym, ojczystym języku brzmi nadrządca, nadrządca, chyba, nadrządca, nie wiem jak to należy przeczytać, i kolejne Zaurzykieł, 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 Zaurzykieł. Sami wybierzcie opcję. Tak, generalnie to już przesada. Naprawdę koniec z tym shitem. Mam już dość Dumnarów, piekłoryczów, bieży wiatrów, nie wiem, krynic mocy, innych bzdur. Po prostu to jest koniec. Ja wiem, że pewnie taki jest prikaz od Blizzarda dla ludzi zajmujących się lokalizacją tej gry u nas, ale na litość.
No nie, no kurwa, no nie. Serio? Ja wiem, że ta gra ma być przystępna, ona jest też robiona pod dzieci, ale no jeżeli to ma tak wyglądać, to ja dziękuję i umywam od tego ręce. Ja chcę po angielsku. Więc będziemy się go uczyć razem ze mną. Czy tam, no, będę ja was uczył, albo no, nieważne. Tak, bo generalnie, no <laughs> nie wiem nawet od czego tutaj zacząć, tak? No Overlord jest nadrządcą. Pamiętajcie, że Overlord to jest stopień wojskowy w szeregach hordy, tak? Jest Overlord, High Overlord i tak dalej, i tak dalej, tak? Alianci mają Marszala, High Marszala, czy nie wiem, czy Grand Marshal, Grand Marshal się nazywa. I to nie zawsze jest tak, że to się da przetłumaczyć jeden do jeden albo dosłownie. No na przykładzie tego, w naszym dawnych stopniach wojskowych był stopień wojskowy rotmistrza, który klasyfikował się gdzieś między kapitanem a porucznikiem. I to był nasz stopień wojskowy, który był wykorzystywany u nas, ale z racji wstąpienia do NATO i unifikacji tych stopni wojskowych, tak, żeby każda armia po prostu, no żeby poprawić się logistycznie to, tak, żeby nie było tak, że no rotmistrz ten, a tutaj ktoś inny, tylko żeby każdy miał odpowiadającą sobie rangę, to uprościli te rangi, tak, czyli rotmistrza po prostu zrównali do kapitana, tak na dobrą sprawę. I nie ma takiego jakby przełożenia 1 do 1, że ktoś był rotmistrzem, to się równa kapitan. Nie, rotmistrz to rotmistrz to rotmistrz, kapitan to kapitan. I tutaj overlord to overlord, a nie nadrządca. Nadrządca, kurwa, to se może być na budowie. <laughs> I to tyle. Wybaczcie, ale naprawdę nie mam nic do Rysława. Ja wiem, że dużo osób ceni sobie jego pracę, ja cenię sobie jego pracę i wkład w lokalizowanie tych gier na rynku polskim, ale Heartstone jest jakimś behemotem, nie wiem jak to inaczej nazwać. I nie chciałbym uniknąć, żebyśmy doszli do momentu, kiedy będziemy tłumaczyć Ironmana na żelaznego człowieka.
Залізна людина.
Железный человек.
Tutaj pozdrowienie dla moich ukraińskich przyjaciół, gdzie chyba w ukraińskim się nazywa Żelazny Człowiek, czy tam po rusku, nieważne, w każdym razie was pozdrawiam. Także no, prywit. Ale my nie o tym, my przechodzimy do tego, co jest najważniejsze, mianowicie do pakietów. I powiem wam szczerze, że mam 3800 golda i myślałem, czy by sobie nie kupić Sylwany Windrunner za 1500 golda, ale nie. Wpakuję wszystkie te pieniądze, które mam w nowe rozszerzenie. Więc bądźcie ze mnie dumni, tylko po to, żeby był content. Poza tym Rexar też jest spoko.
Więc przechodzimy do pakietów. Jak zwykle muszę się nauczyć jak. 38 pakietów. Let's fucking go. Bój. Bye. <laughs> Bój. Bój, okej. Tak, wybaczcie, będę się musiał przedstawić, bo też nie wiem, co tu jest generalnie. Z takich ciekawostek to dwie rzeczy. Dodali jakiś nowy tryb gry, który będzie dopiero otwarty za 2 dni. Księga Najemników. Nie wiem, czym ona się tam będzie zajmowała. Rozumiem, że to będzie jakieś coś jak Book of Heroes, czyli mianowicie historię poszczególnych osób. Jak widzicie, dawno nie grałem, bo nie mam nic zrobionego. Notabene w tych dwóch historiach znalazłem parę błędów w polskiej wersji. Nie wiem, czy to jest w polskiej wersji, czy w ogóle w Hearthstone'ie, więc też będę chciał sobie jeszcze raz rozegrać po angielsku, żeby to sprawdzić, bo jest trochę błędów, no ale tak wiemy, że Heartstone nie jest jakby kanoniczny, jeżeli chodzi o te sprawy. Co my tutaj mamy? Mamy 41 pakietów Forged in the Barrens, czy tam zaprawionych w Barrensach, czy jak to się po polskiemu brzmi, i jeden złoty pakiet. W sumie zastanawiam się, czy nie wrzucić na polski na czas otwierania. Nie, dobra, jedziemy, będziemy się uczyć. Będziemy się uczyć angielskiego. Let's fucking go. Tak, z ciekawych rzeczy, które wróciły do Hearthstone'a. Mam nadzieję, że dźwięk będzie jak zwykle niezbyt duży. Troszkę przyciszymy sobie. Ok, powinno być ok. Z ciekawych rzeczy do Hearthstone'a wróciło coś, co łudziłem się, że kiedyś wróci i wpadną na ten pomysł i zastanawiałem się, czemu tak długo im to zajęło. Mianowicie wszedł tryb nie klasyczny, tylko nie pamiętam, jak on się nazywał. Generalnie nazwijmy go trybem klasycznym sobie po naszemu, bo mamy standard, dzicz i tak, to chyba jest klasyczny tryb. Mianowicie mamy tryb, gdzie możemy grać tylko i wyłącznie klasycznymi kartami. O zgrozo, dziękuję, że w końcu to wrócili, bo to znaczy, że można sobie w miarę spoko puszować do legendy i można sobie to w miarę spoko grać. Bez jakichś Reno, bez Galakrondów, bez jakichś Resurrection Priestów, Libram Paladynów i tak dalej, i tak dalej. Co prawda meta się wcale nie zmieniła, bo jak trochę tam grałem, no to to wygląda dokładnie tak samo, jak wyglądało, czyli Face Hunter, Face Lock, Zoolock, Miracle Roach i praktycznie tyle. I jest ciężko, <laughs> w sensie popuszować trochę rzeczy. Ale generalnie jest o niebo lepiej, przyjemniej się to gra, bo też tych kart na dziczy jest zbyt dużo, żeby wszystkie je spamiętać, co też jest całkiem spoko, ale też jest jakaś pewna meta. Jeżeli chodzi o aktualne tryby, czyli ten rok teraz Gryfa, no to też szczerze nie patrzyłem, jaka jest meta, bo jeszcze nawet nie otwierałem tych kart. Dodatek wyszedł chyba w czwartek. Dobra, mamy pierwszą epicką kartę. Nie wiem w sumie, ile pakietów, zaraz sprawdzimy. Desperate Prayer. Całkiem spoko opcja, tylko... A, to jest Priest, który jest osaczony przez kolco zwierzę, Kilborgów.
Epic, Arcane Luminary. Cards that didn't start in your deck cost two less, but not less than one. Ok, czyli karty, które nie były na początku w naszym decku, kosztują o 2 mniej, ale nie mniej niż 1. Czyli żeby nie były po 0. Spoko karta całkiem, myślę, że też gdzieś tam w mecie się pewnie znajdzie. Kurde, ciężko tak po angielsku mimo wszystko się przerzucić. Generalnie chyba doszedł jakiś właśnie nowy, nie, czy nie wiem, czy właśnie teraz ja nie wiem, czy Frenzy to jest po naszemu szarża? Nie, chyba nie. To chyba doszło coś nowego i teraz nie wiem co. Pierwsza legendarka w każdym razie, nie wiem na ile pakietów, chyba na pierwsze 10 rzeczywiście. Tavish Stormpike, o proszę. After a friendly beast attacks, summon a beast from your deck that cost one less. Ok, czyli jeżeli przyjazna bestia zaatakuje, przyzywa bestię z naszej talii, która kosztuje o jeden mniej, czyli król Kruszor kosztuje chyba 8, no to coś potem by przyzwało za 7. Mech, 3, 2 na 5, takie sobie, jak mam być szczery. I to był dziewiąty pakiet, ok, czyli pierwsza legenda w 9 pakietach, bo miałem 41 kart chyba z tego, co pamiętam, jeżeli się nie mylę, więc sobie to potem sprawdzimy. Refreshing Spring Water. Ach, Vendor Machine aka Mage. Dobre czasy, dobre czasy. Dobra, i mamy chyba 10 pakietów teraz za sobą, czy tam nawet 11. O czym my to my? O klasycznym trybie, tak. I mecie, która tam się znajduje. No powiem wam, że jest, no jest, powtarzają się te deki, tak? I po prostu trochę, szczerze, jak grałem na początku w Hearthstone'a, ja chyba miałem dostęp do bety, czy tam nawet alfy, nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, ale jak grałem to na początku, to nie było to aż tak, nie było aż tak ta meta to było po prostu, teraz jest, widać ją strasznie, tak? I widać, jaki Heartstone przez to jest RNG, no bo jeżeli wam siądą karty, jeżeli spotyka się dwóch Miracle Rogue'y, no to jeżeli wam siądą karty, no to wygrywa ten, komu siądą karty, tak? Mamy Epika. Barrens Blacksmith. Give your other minions +2/+2. Co to jest to Frenzy? Nie wiem, co to jest, muszę to sprawdzić po polsku. Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. No i generalnie widać to RNG strasznie. A mi się wydaje, że to jest też kwestia tego, że mimo wszystko jak Heartstone wychodził, nawet nie wiem, kiedy Heartstone wychodził, ile on już ma lat, ale gdzieś w 2012? Nie, może później, 14 chyba. W sumie nie wiem, ile Heartstone ma lat. No to generalnie na tym początku była meta, ale ludzie aż tak nie kombinowali. W sensie te karty, co się pojawiają, ten Miracle Rogue i tak dalej, to jest Coś, co było, tak? To nie znowu się pojawiło z dupy, tylko to też wtedy wcześniej ludzie grali na początku, zanim pojawiły się te wszystkie Naxxramasy i inne rzeczy. White Fire, increase damage of your hero power by one. Pytanie, czy to na stałe, czy tylko jednorazowo? Tego nie jestem pewien, jestem ciekawy. No i w każdym bądź razie wydaje mi się, że to jest troszkę efekt taki sam, jakiego doświadczyliśmy, przynajmniej ja doświadczyłem na klasiku. Mianowicie, że pojawił się znowu tryb klasyczny tutaj w grze, w Hearthstone'ie. I ludzie po prostu wiedzą o nim już wszystko, tak? Bo wszystko możemy sobie znaleźć, czym najlepiej grać, co jak kontrować, bla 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 i tak dalej. I to samo się stało troszkę na klasiku, co mnie z początku od niego odrzuciło, mianowicie wszyscy wiedzieli, co mają robić, tak? Jaką ścieżkę pójść, jakie questy robić, jakich nie robić, które umiejętności kupić, których nie kupować, jak levelować, generalnie wszystko, wszystko, wszystko. I oczywiście nie mam nic przeciwko temu, żeby jeżeli chcemy być najlepsi, podoba mi się ten art, Gold Road Grunt, Taunt, Frenzy, gain armor equal to damage taken. Całkiem spoko, ale podoba mi się art naprawdę. I w ogóle Forsakeni całkiem spoko są, tylko że tutaj widzę coraz bardziej ubrani, w sensie więcej skóry niż kości. Ciekawe. W sumie ten Refreshing Spring Water muszę przyjrzeć się, bo nie widziałem, czy ten Undead tam, o właśnie. Zwróćcie uwagę, Undead, którego w ogóle nie ma kości, widać całe ciało. Ewidentnie chyba mi się wydaje, celujemy w chiński rynek, w sensie, żeby nie robić dwóch kart, które są takie same, ale różnią się obrazkiem, no to robimy jedną, gdzie jest undead, huhu, wszyscy się cieszą, ale nie ma kości. Troszkę przykre, no ale co zrobić. Niemniej jednak też fajny art. Strasznie dużo powtórek mimo wszystko widzę do tej pory. Alpaki nie było w Barrens, ale też to swoją drogą. No, ale w każdym bądź razie dużo pakietów i nie ma jeszcze żadnej legendy. Nie mam nic przeciwko, jak to się wszyscy śmieją, byciu niewolnikiem mety, tak? Jeżeli ktoś chce być kompetytywny i z różnych pobudek, tak? Ktoś lubi logi, chce być pierwszy. Fuck, pierwsza karta, którą otworzyłem. 10 na 10? Wow! Mordresh Fire Eye. Czy to jest ten z ETC? Poznaję Skull Reapera, tak się chyba nazywał ten jego ex two hand, który potem go, jak użyjecie, to przemienia w niego. Chyba to jest on, ale nie jestem pewien. Battle Cry, czyli okrzyk bojowy, to dobra, uczymy się. Taunt, no to taunt, stąd widzę niżej z Centaura. W ogóle Centaur jakby był grywalną Grywalną rasą byłoby całkiem spoko. Pomyślcie se, kurde, nie musicie wskakiwać na konia, ha? Bo już nimi jesteście. Czyli bylibyście taką permanentną formą druida. Fuck yeah, która może kastować. No dobra, wracamy do tego. If you have dealt 10 damage with your hero power this game, deal 10 damage to all enemies. Ok. Czyli jeżeli zadamy 10 obrażeń z naszego Fireballka, czy tam Fireblasta, nie wiem, jak się nazywa Hero Power Mage'a po angielsku, ale to kula ognia chyba po polsku, czyli no generalnie jako umiejętnością bohatera, jak zadamy 10 obrażeń, to zadaje ta karta 10 obrażeń wszystkim przeciwnikom, czyli od stronników po bohatera. Zajebista, czyli to na pewno będzie combo pod Wildfire'a, tego wcześniejszego, co zwiększa obrażenia z tego. Mam nadzieję, że ta karta jest wykorzystywana w mecie, ale tutaj w sumie nie widzę, tu są kości chyba. Kości na kolanie. I nie ma żuchwy. Pamiętajcie, jedyny prawilny undead to undead bez żuchwy. Zapamiętajcie to, moi mili, i kierujcie się tą zasadą, jeżeli tworzycie jakiegokolwiek undeada w WoWie. Każdy mój undead nie ma żuchwy. Po co zbędne pierdolenie? Mimo że ja dużo gadam i lubię gadać, to moi undeadzi nie mówią. Oje. <laughs> Idziemy dalej. Dobra, dwie legendy na ile? Na 22 pakiety, jeżeli matematyka mnie nie kłamie, albo jeżeli ja umiem z niej korzystać. Tak, i bycie niewolnikiem mety, o tym rozmawialiśmy sobie. Nie ma w tym nic złego i to też tak źle brzmi, tak? Sunwell Initiate, o kurde, Sunwell Initiate, tak? Czyli po polskiemu pewnie to będzie brzmiało jakieś... Kurde, jak jest po polskiemu? Studnia Słońca. Kurde, Initiate, ciężkie jest, żeby to przetłumaczyć, kurde, bo mi brakuje teraz słowa. Initiate to jest, nie protoplasta, Boże, o czym ja mówię? No ten, co jest nowy. Inicjusz i... O jest. Ja nie umiem polskiego, wiem, co to znaczy po angielsku, ale polski trudny język. No dobra, Frenzy, Gain Divine Shield. Soanu Initiate. Gdzieś to sprawdzę potem i wrzucę i pośmiejecie się razem ze mną, pośmiejecie się ze mnie, że nie umiem. Studnia Słońca. Nie wiem, dobra, nieważne, nie będę robił siary. Wiem, co to znaczy po angielsku, nie wiem jak po polsku. Inicjusz? Jest takie słowo w ogóle? Inicjusz, jesteś inicjowany, bo jesteś na inicjacie. Słowotwórstwo chyba zaraz wejdzie, znowu on będzie mnie teraz prześladował. No w każdym bądź razie, wróćmy do mety. Jeżeli lubicie logi, jeżeli chcecie być najlepsi, albo jeżeli chcecie zaoszczędzić czas, bo robicie wszystko według najlepszych wyliczeń i chcecie zaoszczędzić czas, tak? Nie ma nic z tym złego. Tylko Zobaczmy, Druid of the Plains. Druidzi Plains? Plains to są jakby pustkowie, znaczy nie pustkowie, tylko też jako pustynia, takie barrens właśnie. Nie wiem też, jak to przetłumaczyć. Rush, czyli szarża chyba rozumiem. Frenzy, transform into 6-7 Kodo with a taunt. Co to jest Frenzy? Dobra, będę musiał wrócić na polski jednak <laughs> chyba na chwilę. Trochę siara. Albo przynajmniej nie, bo będę musiał zobaczyć, jak to działa po pierwsze, może zacznijmy od tego. No tu mamy okrzyk bojowy. Tu jest kradzież życia. Kurde, patrzcie, i tak korzystam z tych Sigil of Fuck, chciałem sobie zobaczyć, co tam pisał. I tak korzystam z tych polskich nazw. Kurde. Może jednak trzeba będzie wrócić? Nie no, żartuję. Zaurzykieł, nie, nie, nie. Poisonous, czyli no poison, no to wiadomo. Frenzy, kurde, to jest chyba to nowe coś. Swine to Shank, ok. After you play a poison, gain +1 durability, czyli wytrzymałości 1, plus 1 dostaje za każdym razem, jak rzucimy kartę, która ma poison. Okej, dla Rogue'a. Nie wiem, czy jest jakaś talia na poisony w sumie, żeby tym grać. To trochę taka mało efektywna, bo te poisony zazwyczaj nie mają jakoś dużo. Peon, fuck yeah. Tylko czemu on ma jakieś... A, plany, okej. Okay. Te poisony chyba zazwyczaj mają mało ataku. Nie kojarzę, żeby tam było jakoś super tych poisonów. Więc się dziwię. I tak, i co my jeszcze o tej mecie? Tak, generalnie mnie to zraziło, tak, do klasika, do grania w WoWa klasika. Teraz przed TBC coś sobie zaczynam grać znowu, ale sobie już na chillu totalnym. Mam wyjebane, robię sobie praktycznie wszystko to, czego się nie powinno robić, czyli nie orka, warriora, no druida to akurat nie tylko Taurena można zrobić. Więc co tam robię? Warlocka, też robię Undeada w sumie. Dobra, 10 pakietów do końca z 30, z 41, tak jak dobrze pamiętam. Plus jeden złoty, który sobie zostawiłem, żeby otworzyć przy was. Bo to jest złoty klasyczny pakiet, gdzie chyba z tego, co się orientuję, mamy 5 złotych kart, z czego jedna złota legenda. Fuck, nie widziałem, czy ten undead miał kości. Muszę to sprawdzać szczerze. Jestem ciekawy, czy te karty zostają tak samo w chińskiej wersji, czy jednak je zmieniają tak samo jak undeadów w WoWie. Hawk Rancher. <laughs> Spoko. No tu mamy znowu undeadkę bez kości. Ciekawe. Kurde, naprawdę ciekawe. Chciałem zobaczyć wersję Hearthstone'a chińską, czy da w ogóle radę się zainstalować. Pewnie na jakimś VPN-ie by dało radę. Ale te Taureny, te goblinki, kurde, masakra. Plotkarz z Crossroads bym to tak nazwał. Jestem ciekawy, jak brzmi po polskiemu. W sumie możemy sobie tak robić, że będziemy sobie próbować to tłumaczyć samemu.
Tylko muszę się pouczyć, co znaczy po polsku niektóre sformułowania, bo naprawdę masakra. No w każdym bądź razie my nie o tym. Tak, jedyna ciekawostka już prawie, gdy imamy się końca, to taka, że z Blizzardu Morshan Elite. Kim jest Morshan? Taunt, czyli prowokacja, Battle Cry, okrzyk bojowy. If your hero attacked this turn, summon a copy of this. Of this. Of this what? <laughs> Rozumiem, że jego, tak? Okej. No i w każdym razie z Blizzarda odeszła następna osoba. Omar, nie pamiętam nazwiska, generalnie osoba odpowiedzialna za klasika WoWa, tak na dobrą sprawę. On był jakby chyba lead designerem jego, albo przynajmniej pierwszej wersji, jak odpalali grę. No ciężko to też nazwać odpalaniem gry tej samej, tylko no, w sumie takiej samej, jak kiedyś. I przeszedł on bodaj, z tego co się orientuję, do Dreamhaven, czyli do firmy, która została założona przez Mike'a Morhaime'a, z tego co pamiętam. Więc dosyć ciekawy obrót zdarzeń. Jestem ciekawy, czy Dreamhaven zacznie coś robić z grubej rury i weźmie się za jakieś MMO, czy na początku powolutku będzie się zajmował jakimiś tam mniejszymi produkcjami, jakimiś gierkami. Priest of Anshi. Nie wiem, czym jest Anshi, a to jest chyba Tauren, jeżeli mi wzrok nie myli. I okrzyk bojowy, prowokacja. If you have restored health this turn, gain plus 3 plus 3. Czyli podczas tej rundy uzdrowiliśmy, daje plus 3 plus 3. Jemu, rozumiem. Chyba tak. Bo to jest okrzyk bojowy, to chyba jemu daje. Znaczy no, jako, nie piszę, żeby coś innego działało. Dwa pakiety do końca, tylko dwie legendy z tego co pamiętam. Kurde. Trochę bieda, chyba Blizzard mnie nie lubi, ale to przez to, że przestawiłem na angielski, którego nie umiem wam przetłumaczyć. Imp Swarm rank 1? Serio? A rank 2? Summons 3-2, Impa 3-2. Upgrades when you have 5 mana, czyli jak będziemy mieć 5 mana, to będzie rank 2 pewnie. Może 2 będzie przyzywać czy coś. Reckless Apprentice. Kurde, Apprentice, jak to też przetłumaczyć? O, jako uczeń, o, uczeń, tak? Czyli bezmyślny uczeń? Albo nie bezmyślny, bo reckless to jest recklessly to jest nie bezmyślnie, no w sumie bezmyślnie też. Narwany uczeń, o, może tak bym to nazwał, narwany. Dobra, i niestety tylko dwie legendy z 41 kart, trochę bieda. Warsong Envoy, czyli z wojennej pieśni. Reckless, no to bym nazwał nie szalony, tylko narwany, narwany uczeń, może tak. A to Envoy? Strażnik, tak? Jeżeli dobrze mi pamięć nie myli. No nic, zaraz się pośmiejemy. Będę to próbował jakoś powrzucać te karty. I złoty pakiet ostatni, czyli prawdopodobnie trzecia legenda.
Pyk. Circle of Healing, okej. Krąg uzdrowienia. Akolita też go mam. What? Nie ma legendy? What? To po cholerę ja to trzymałem. Serio? No to me? What? Co? Mogłem kupić tą Sylvanas, wiecie? O fuck, co się działo? A, bo Blizzard, ty szczwana kurwo, jeżeli zapłacę 20 dolców, to dostanę 5 pakietów, sorry, 20 euro, to dostanę 5 pakietów i tam będę miał jedną. Each pack contains at least one rare, ok. Bundles 5 classic and one random golden classic legendary. Okej, dobra. Czyli ja tu, stąd mi się ujebało, że tu jest legenda. Mogłem kupić Sylvanas. Tak, w każdym bądź razie. W każdym bądź razie, chciałem zobaczyć jakiegoś undeada, ale nie przypomnę sobie teraz jego nazwy. Sigil of Silence. Znak uciszenia? What? Okej, muszę to posprawdzać. Ile mamy powtórek? Zobaczmy standardowo. 249 kart, same zwykłe. Okej, tylko 200 pyłku, nie ma dużo. No to tak, no to w sumie tyle. Co chciałem, to powiedziałem, a co nie powiedziałem, to zapomniałem. Nadrządca Zaurzykieł nie będzie już nade mną czuwał nigdy. Za to Overlord Saurfang niech zawsze czuwa nad wami. Może chyba wrócę na polski rzeczywiście. Nie wiem, dajcie znać, jak uważacie, czy powinien wrócić na polski, czy angielski nie przeszkadza. Mimo że nie umiem tego przetłumaczyć, ale chyba wrócimy na polski, bo się będziemy z tego bardziej śmiać. Tak mi się wydaje, przynajmniej ja się z tego lepiej wolę śmiać. A jak jest po angielsku, no to nie jest nic śmiesznego, chociaż kurwa ten Saurfang, dlaczego? Nic, pomyślę. A tymczasem trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie. Do następnego i bywajcie. Niech bramy Quel'Thalas zawsze stoją dla was otworem. Na razie.
Oddam życie za hordę.